Cześć wszystkim, z tej strony Pat, a to jest pierwszy odcinek z nowej serii na mapie Dolnośląska Wieś w Farming Simulator 17. Będzie to, jak można się domyślić, seria na polskich maszynach. Tutaj stoi właśnie nasz duży Fiat. No i nim właśnie pojedziemy na nasze gospodarstwo. Więc siadamy, odpalamy. Kierunkowskaz. Tutaj przyjechałem na Dolny Śląsk. No już mi się trochę znudziło w tej Danii. To już teraz na trochę tu przyjechałem. Nie no, żartuję, to będzie osobna seria. Niepowiązana fabularnie. To nie fabuła. Jedziemy, jedziemy. O, i tutaj. O, już widać pierwsze machiny. O, nawet brama otwarta. Wjeżdżamy. I jesteśmy na naszej farmie. Lecimy. O, piękna kurna kamienica. Będzie można sprzedać. Dobra, może zacznijmy od prezentacji tego naszego całego dobytku. Mogą być też nowe maszyny, ale będę się starał znaleźć jakieś ciekawe. Ale może zacznijmy od tutaj czego, co jest na naszym placu, a później poszukam po shopach. Tutaj jest header. Nie od byle jakiego kombajnu, a od Bizona. Tutaj jest nasz siewnik do upraw Unia Polonez. Piękny. Przyczepa Metaltech. Jeżeli się nie mylę, Metaltech jest polski? Chyba ta. No i teraz idziemy do shopy. Tutaj stoją trzy machiny. Neptun do buraka. No, buraka cukrowego. Tutaj tak idzie tu i tu walnie. A tutaj jest taki specjalny zbiornik, w którym są magazynowane liście buraka. I potem to można w prawdziwym życiu właśnie do jedzenia dla byków przygotować. Tutaj stoi nasza oczywiście legenda polskich pól, Bizon Super Z056 i sadzarka do ziemniaków Akpil. Osobiście też posiadam coś podobnego.
To jest, no, praktycznie z tymi samymi oznaczeniami. Dobra, zamykamy i przechodzimy. A, tutaj przejdziemy. Otwieramy szopę. Tu już jest nasza przyczepa. I jest Ursus C360, potocznie zwana na 60. Tutaj jest do ziemniaków, do łętów. Łęty. No wiecie, żeby to z góry ścinać, bo inaczej się nie da. Wow. Ale sufit niski. No, czyli wjazd też niski. Dobra, przejdźmy dalej, aczkolwiek do kolejnej legendy. Ursus C330, potocznie zwany ciapkiem, i opryskiwacz Krukowiak. Jak widać, oj, coś przenika. <laughs> Ach, te mody. Tutaj nawet jest to czytelne, ale naprawdę na mega zoomie. Ach, trochę chyba mi coś maska weszła za bardzo w kabinę, ale nie będę się tym przejmował. Opsa. Tutaj stoi już coś nowszego. O, coś tak jakoś mnie ruszyło. Zetor Proxima z podstawki gry. Z turem. Piękny. Będzie na pewno coś jeszcze. Oprócz tura zamierzam coś jeszcze poszukać ciekawszego. No ale teraz będziemy też często używać. Tutaj zaś z kolei stoi to się nazywa Gruberem marki Rolmako, polskiej marki. Swoją siedzibę ma koło Wrześni. No, Czarny Pan ostatnio coś o tym nagrywał niedawno. Tutaj pług. On się nazywa w sklepie chyba Kune. To chyba nie jest raczej ten Kun, co jest teraz. Tutaj stoi nasza prasa Sipma. Właśnie miałem problem, bo ściągnąłem taką prasę Sipmę do kostek małych. No i niestety gra zrobiła fikołka, a później się dowiedziałem, że niestety, ale ta Sipma powoduje dużo błędów. Tutaj taka, ta właśnie mapa jest taka no, zasyfiona. Tu gruz, tu tamto, no ale podobnie jest na polskim gospodarstwie, też nie jest jakoś tak czysto.
Teraz tutaj mamy Ursusa model 1224. Chyba 155 koni, jeżeli się nie mylę. Musi być. O, tu wszedł praktycznie, no na milimetry. Oj, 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 nie, nie wsiadaj. Na milimetr praktycznie wsiadł. Ej, ej. Czy te lusterka działają? Nie gadaj, że te lusterka... Ej, te lusterka działają. Na zewnątrz, czy tak jak powinno być. Tutaj Kverneland. No, znany z 15 też. Na naszej serii pierwszej z 15 jest. I Ursus nowszy, C382. Już w miarę taki nowy sprzęcior z trójkątem. Kurde, ten trójkąt, <laughs> lizak. Oj. A ja jestem ACR moc. Dobra. Tam przejdziemy później, na razie tu. Tu mamy po prostu jedna, druga i trzy przyczepy. O różnej pojemności, chociaż te mają, jeżeli się nie mylę, największą pojemność. Tu mamy do wapna, ale będziemy chyba go używać do nawozu, chyba że coś ogarnę wapnem. Nie, czy w 17? Nie, chyba w 17 jeszcze nie było wapna. Tutaj stoi nasza zgrabiarka, przetrząsarka Famarol, jeżeli się nie mylę. Taka już starsza, już zardzewiała. Tu radziecka. No dosłownie radziecka. To jeszcze pamiętam czasy radzieckie. Talerzówka. I chyba ostatni sprzęt, jaki mam. Jest to kombajn do ziemniaków marki, no nie wiem, marki Anna po prostu. Chyba nie widać. No pięknie wygląda. A jeszcze my mamy tu jeszcze taką płachtę. No dobra. Tu się wszystko wysypuje, to cały, ten cały łęty. No. I to byłoby na tyle. O, drzwi na wyłamanie, o złodzieje, złodzieje. Ogólnie tak wygląda przygotowany przeze mnie save. Pokażę wam różne te, będzie wiele różnych prac tutaj. I na pewno pierwszy odcinek musimy zacząć, no jakby inaczej, od żniw bizonem. Ale to będzie. Jeszcze nie wiem kiedy, ale będzie. Nie chcę mówić, że coś będzie danego dnia, bo coś może mi wypaść, ja mogę się na przykład rozchorować. O, na przykład. No wszystko się może zdarzyć, jakiś wypadek, coś.
O, widzów. Widzów. To na tych, co by nam chcieli ropę podwędzić. Fani Wilkowej znają. <laughs> No. Ale ten Ursus to będzie dziś robił na gospodarce dużo roboty. A więc to na tyle w dzisiejszym odcinku. Pamiętajcie, lajkujcie, subskrybujcie i komentujcie. Przede wszystkim komentujcie. O, dla was. Doniczką rzucimy. Jestem zły. Je. Chło, za płot. Co, nie, żadnych mi tu kwiatków, kurde, nie sadzić. Kurka wodna. O, przechwytuję tutaj. Przychodzą, podglądają dzieciaki. Przez płot przeskakują. Tu nawet jest chyba bug jeden. A nie. No tam mieszka sąsiad. A więc... Hopsa. Zrobimy jeszcze parkura. Oj. A nie, parkour się nie uda. Nie, nie, nie uda się. Dobra, więc to na tyle w dzisiejszym odcinku. Wyczekujcie następnego. Mam nadzieję, że seria wam się spodoba. A ja was żegnam. Cześć.